Hello again to all my friends. Together we can play some rock and roll. Hello again.
E, siemanko, to jest znowu mapka parkour. Z- Dzisiaj przychodzę z Anetą. Hello. Ta, jak zwykle nie mam, to raczej nie jak zwykle.
Siemka.
Pierwszy raz nie mam skina.
<laughs> Wiesz, jak fajnie chodzisz?
Czemu? E, Co ja robiłem?
A raczej chodziłeś? Miałeś połowę tułowia w ziemi.
Ui, fuck.
Hey there. Aha, spoko.
Aha, z, z tego to nie Dobra, cicho.
Nie no, ja trochę czytam. Aha, welcome test subject.
Welcome to hell. Dobra.
You will be taking.
U, pa, tu jeszcze jest, nie widziałem. Złoto. Idziesz?
Aha. Let's play.
Co?
Masz peaceful włączony? Ma być peaceful.
Walić to.
Możemy rozwalać glinę. Mamy tak, ten, zbierać złoto.
Czemu ja nie mam skina? <laughs> Minecraft mnie nie kocha. Dobra, nie. Ja mam złoto już. Hello, kiciuś. Chodź, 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 chodź.
Spoko.
Chodź.
Aha, spoko. Wiesz, że tam jest dźwignia.
No a gdzie ja stoję? <laughs> Po co to biedno? Mm, dobra.
Nie wiem.
Nieładnie.
Nieładnie było.
O, złoto. Złoto. Ale drzwi dziwne. Parkour! To co kochasz?
Ha, ha, ha. Dzięki.
Ty, poczekaj, bo z nagrywaniem jakoś nie laguje mi.
No wiesz co, co ty nie powiesz?
Wow, teraz tak fajnie się skacze. O fuck, ty, jak się to... Ty, ja chyba nie będę nagrywał. <laughs> Ty, what the fuck, ty, ty latasz.
Ty masz lagi?
Nie wiem, chyba ta. <laughs> Chyba ta, ej, chyba mam lagi. Nie wiem.
Aha. Nie ma to jak spaść.
Ja, z lagami.
Z dziesięcioma F P S-ami.
U.
No cóż, wybacz. A, no cóż, wybaczcie. Ja mam tylko dziesięć F P S, bo gram na laptopie.
Ja też, fuck, nie. Ej, tu, ej, gdzie tu jest ten?
Nie, następnego tego...
Nie, mi się wydawało, że tutaj było, bo na filmiku jakoś inaczej było.
Nie, następnego tego nagrywam Camtasią.
Ja nagrywam. I to jest do dupy. Tak, już chyba frapsem będę nagrywał. Jakie lagi. Znaczy frapsem będę miał jeszcze gorsze lagi. Ale jakoś mógł, mógł.
Nie, nowy komputer wymagany.
Ledwo żyję. Kurwa.
<laughs> Lol.
<laughs>
O, ty, jak, jak ja to wskoczyłem? Dobra, mniejsza o to, ale jestem. Tutaj też.
Będziesz miał Windowsa ósemkę.
Nie wiem, co tam będę miał.
No. W październiku? Coś tak ma wyjść premier? Czy jakoś tak, nie wiem. Słyszałam. Czy tego się czasem nie da szczytować? Nie, nie da.
Nie wiem, kiedy będę miał. Ważne, że będę miał nowy komputer. Wreszcie będę mógł normalnie nagrywać filmy Frapsem, a nie filmy tam. Dobra. No tak, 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 tak.
No filmy.
O nie, Boże. Aha, dobra. Nie z-, ty, no nie zmieściłem się, no drugi raz w drzwiach.
Fuck.
Dobra, już jestem. O, glina. Klej.
Co tam jest? A tam byłeś y, na tym słupie jakimś?
Tak, chyba tak. No tak, byłem, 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 byłem. Yy, guzik.
Co tam było?
Guzik. Guziczek. No nie. E, cheater. Szukaj drugą stroną, drugą stroną szukaj. Znaczy, no, drugą ścianę. O,
Mhm. Nie, nic nie.
mam szesnaście złota już. Ty, ja z tymi legami to...
Dobra, nic nie rozumiem, ale okej.
Spoko, ja nawet nie czytam, tylko chodzę dalej.
Nie no, trochę się rozumiem, ale wypadałoby wszystko.
Nie no, chyba zacznę to niedługo czytać. <laughs> What the fuck? Dobra. <laughs> Jak to zabrzmiało?
Nie pogrążaj się. O, przycisk.
Przycisk. Szukaj złota. Dobra, ja to przeleciałem.
Mam już dwa, ha, ha, ha.
Dwa guziki? Hmm. Drugi sobie schowaj, nie powiem gdzie.
Panie, pie, panie przodem.
A kto przeszedł? Ej! Ty... <laughs> No.
<laughs>
<laughs> Dziękuję. Dziękuję. Dobra, nie. Y, ty. Ej, jak to było na zdjęciu? Ej, what the f... Jak to było? To było tak. Albo tak było. Nie, odwrotnie. Tak, haha. Ten teraz... Ups. Czekaj, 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 stój, stój.
Boję się, co tam napiszesz. Mm.
Eee, ty, to ty idź labirynt.
Normalnie.
To, <laughs> labirynt, labirynt. Dobra, nie. Dobra, to ty idź na górę i kier...
Odsuń się. Tu obserwatorium, hehe.
Będę, jestem szczurem. Jak mi tutaj pająk zabije, bo ja słyszę go.
O kur... Dobra. Się trzeba orientnąć, gdzie ty masz dojść.
Eee, szukaj skrzyni też, bo ja właśnie znalazłem. Mam już trzy. trzydzieści złota mam.
O, widzę. Marzy.
Eee,
Nie, wróć. Popatrz, popatrz się do góry.
Ui. U góry. Eee, nie, weź załóż majtki.
Ubierz spodnie.
Tu.
Nie, nie masz.
Mam.
Nie masz. No. Dobra, cicho, idę tu.
Teraz w lewo.
Nie, tu nie, tutaj, tu już jest koniec.
Co tam masz? To teraz w lewo, w lewo, lewo, lewo. Za tobą skrzynka, za tobą skrzynka.
O. Znajdź więcej, dźwignia. Potrzebujemy trzy dźwignie chyba, o ile się nie mylę.
Dobra, czekaj, ja tu chodzę. O, wróć, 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 wróć.
Nie, nie wrócić. Jak ty pająk tutaj, ja tylko, ja tylko...
Chodź tu. Teraz tam. O, w lewo. Nie, wróć. Nie, w lewo.
Ten.
Prosto, w lewo. Zawróć tam.
Je, jeszcze druga.
O, skrzynka, brawo.
Jeszcze jedna z, jeszcze jedna z tego dźwignia. Chyba. Nie wiem, nie jestem pewien, ale chyba.
Mm. Patrzę. I o, tu jest, w tym kącie tutaj.
W tym kącie, gdzie ty jesteś w ogóle? Hello? A ja brzydko wyglądam bez tego skina.
Tu.
Znaczy z tym Steve'em.
O, idź, pro, idź, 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 idź.
Jest, wi widzę.
Doskonale.
Skrzyneczka moja. Teraz gdzie jest wyjście? Cicho.
Mhm. Musisz zwrócić się tam, gdzie byłeś?
Cicho, ja wiem gdzie.
Gdzie, którędy wszedłeś?
Ja wiem gdzie. O, chyba wiem, nie? Nie. Ja wiem gdzie ja. Ja wiem gdzie.
A, tamtędy.
Haha, chyba znalazłem. Cia. Look at boss man.
Brawo.
Ty, to są cztery dźwignie, a ja mam trzy.
Geniusz.
<laughs> Lol, jeszcze jedna.
Jak?
Gdzie?
A, tu jest.
O, widzę cię. Widzę ciebie, ciebie.
Tu. Którędy tu dojdziesz? O, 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 o. Nie tam. Wróć, wróć.
Ta. Tu?
Nie tam.
Tutaj ta glina jest, tak?
Tutaj. O, tak.
Taka dziura. To ja tu już byłem, ja to już zebrałem.
No.
To było złoto. A ja wiem.
To gdzie jest tamta?
Hmm.
O. A, tu jest. Tu byłeś? Tu chyba nie byłeś jeszcze.
Gdzie?
Tu, tu, tu. Tędy. Nie, tu chyba nie byłeś.
Gdzie?
Jak tam żeś wlazł?
Ty normalnie. Gdzie?
Tutaj, nad, pode mną.
Gdzie ty fucking jest? A tu.
Tutaj, patrz do góry, pode mną.
Fuck. Fuck. No, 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 no. Hmm, dobra. A tu nie byłem. <laughs> Nie, nie. Glowstone.
O kurde. Jak tu teraz wrócić?
O kurde, od tego szkoły oczy mnie bolą.
Ładnie. Dobra, nie. Yy, nie będę hamem. Jaki cheater?
R.
Używanie surowców, a nie cheater. Ej, ty, ej, mogliśmy czytać jednak tego.
Nie wolno.
Yy, tabliczki.
O, a tu jest pełno złota.
Gdzie pełno złota? Ty znowu jesteś. Mm, nie wiem. Robimy tak. Aha. Pff. Tak, mhm. Tak, numer, mhm. Mądry Natas. trzy dziewięć pięć jeden. trzy dziewięć pięć jeden. Zapamiętaj ten numer. Aha, T P. Schowaj cały... Nie popychaj tej teraz. E... Tak. Dobra, teraz tak. I chowamy wszystko. To będzie najłatwiejsze. Tak.
Wszystko?
Ale z moimi lagami. Mówiłem, z moimi lagami. T P, Natas P, Aneta dziewięćdziesiąt jeden.
Gdzie? Ty się odrodziłeś? Okej, to ja teraz spróbuję.
Nie tak, tam jest Minecraft. Czy Mine, Mindfuck chciałem powiedzieć.
Aha.
Ała, i ty, ja. Ja nie mogę na to nacisnąć.
Spoko. No. Czekaj, nie rób nic.
Nie rób nic. Wombo combo! Wombo combo! Jest!
Kliknąłeś respawn?
Jest.
A nie, żyjesz.
Redstone, aha. <laughs> Redstone. Redstone. O, nie masz skina. Cześć! Cześć, nie masz skina. Ui. Ui, nie masz skina.
Did you use the mega?
Dobra. dziesięć minut już, prawie jedenaście minut.
O nie.
No już teraz jest jedenaście.
O, ja tam idę, może tam doskoczę.
Ja mam lagi, więc zaraz znowu się tak zespalę. O, właśnie mówiłem. Się... To jakoś nie miałem lagów w tym odcinku, co ja nie nagrywałem. Co będzie na YouTubie. Y...
Jej, mam złoto. I teraz mam pięć sztabek złota.
I teraz gdzie ja jestem? Jestem tu. Dobra, nie. A, y, dobra. Co ty widziałaś to? Aha. Patrz, jakie lagi mam, widzicie. Co? Cześć. Dobra, nie, nie ruszaj się. Ja będę hardcorem. O, mam skina. What the fuck? Yeah, to ja, to ja. Cześć.
Możesz już się przestać bawić.
Co? Co, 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 co?
A nic. Tak. Mówię, mówię, żebyś się przestał bawić.
Co ja, co ja się... No a nie? A, no a tak?
No nie?
Dobra, nie, mniejsza o to. Tak, tak zginę, pa. Trzy, cztery. O, nie mam skina znowu.
Dobra, cofaj się.
O, ty też nie masz skina. Ale jaja. O, teraz mam skina.
A ja mam.
Wii. A ty nie masz. <laughs> Ha! Teraz ty nie masz.
A ty jesteś cheater, bo stoisz jakoś w bloku.
No bo wiesz.
Zob-
W końcu to...
Zobaczysz.
Dobra, nie powiem. Nie, bo się... Nie, bo się lu...
Mm, aha, fajne mam lagi.
No bo ja latam.
Ty latasz.
Zobaczysz to na nagraniu. Żartuję, nie na... Nie, <laughs> nie na... Ja nie latam. Mam takie lagi. Można powiedzieć. Jest! Jest! I'm alive!
Wow.
Ty, a ty popchnęłaś ten wagonik? Ten, co miałaś popchnąć?
Który?
<laughs> No, nie popchnęliśmy wagonika, dobra, ja się wracam.
Haha, który to był?
To nara. <laughs> Dobra, to ja pójdę ze spawnu, tak.
<laughs>
To ja idę ze spawnu. O lol. Jakby coś, to się później do ciebie tepnę.
Wow.
Oła, moje nóżki. Jezu.
Yeah.
Nie no, to to było dosłownie piękne. No to czekaj.
No to czekam na ciebie.
Dobra.
No to czekam.
Ojej, jestem, patrz. Co to jest za dźwignia? O, magic. O fuck, proszę tylko nie to, proszę tylko nie to. Jest, dobra, to ja idę tutaj. O. O te shit, idź do drugich drzwi.
What shit?
Ty, ale mam ender.
Good.
A co ja z tego wiem? Fuck, a piecyk. You can do this.
Mm, you can do this.
Yeah.
Yeah, I can do this. Yeah. O ile tu jest gliny.
O, ja idę do ryby.
Hmm.
Hakuna Matata, dobra. Rybka, bierz.